Dzień dobry Państwu. Pragnę poinformować, że 5 czerwca będzie pierwsze czytanie poselskiego projektu ustawy o minimalnym wynagrodzeniu. Projekt ten jest związany z problemem 27% rzeszy pracujących, których ustawa o minimalnym wynagrodzeniu nie obejmuje. Są to ludzie, którzy pracują na samozatrudnieniu, na umowach zlecenie na czas określony. Nowelizacja ma polegać na tym, iż będzie wprowadzona godzinowa stawka zatrudnienia na poziomie 11 zł, a więc innymi słowy byśmy uniknęli tych wszystkich przypadków, myślę wstydliwych przypadków dla strony rządzącej, gdzie oferty pracy są na 3, 4, 5 zł na godzinę. Mamy na to dowody, mamy na to przykłady. Nie chcę powiedzieć, że są jeszcze niższe jak 3 zł. Chciałem również poinformować Państwa, że Państwowa Inspekcja Pracy, Solidarność, jak i również OPZZ popiera wprowadzenie tego projektu do życia. Natomiast nie jest, myślę, dla całej rzeszy i przedstawicieli związków zawodowych niczym nowym, że pracodawcy oczywiście chcą dalej funkcjonować na dotychczasowych zasadach. Również popieramy ze względu na ustawę o zamówieniach publicznych. Chciałbym przypomnieć, że jest to kąsek wartości 137 miliardów złotych w skali roku i dotąd w tej ustawie z kolei panowało kryterium ofert najniższych. Najniższe zostały przyjmowane do realizacji, co w konsekwencji powodowało w przyszłości wykonywanie zadań bardzo drogo. Mamy tu przykład z autostradami, kiedy wygrywały firmy, które oferowały najniższe ceny, związane również z tym, że w ofercie koszty pracy były zaniżane w związku z tym, że można było po prostu niżej liczyć koszty jak minimalne wynagrodzenie, które jest na poziomie 1670 zł. Mniej więcej 11 zł to jest na dzień dzisiejszy właśnie, przeliczając przez godziny, to minimalne wynagrodzenie. Wprowadzenie tej ustawy spowodowałoby, że wielu, wielu ludzi by po prostu zarabiało więcej, aczkolwiek minimalne, jak wszyscy wiemy, to jest też taka stawka na poziomie minimum socjalnego i nic więcej. Popieramy, jeszcze raz podkreślam, i nasza centrala, i Centrala Solidarności, jak również Państwowa Inspekcja Pracy. Dziękuję za uwagę.